Siema widzowie, dzisiaj zajmiemy się sprawą, która może was zwalić z nóg, także lepiej usiądźcie. Mowa o kontrowersyjnym tiktokerze, który warszawskie galerie handlowe. Ten gość nie zna granic. Biega po sklepach, wchodzi z lady sklepowe, a nawet zagląda do damskich toalet. Tak, dobrze słyszeliście. I wszystko to nagrywa, wrzucając na TikToka. Kim on jest, skąd pochodzi i dlaczego nikt nie może go powstrzymać? Na te wszystkie pytania postaramy się dzisiaj odpowiedzieć. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. Kim jest ten tajemniczy TikToker? Znany jest pod pseudonimem Crowley, co można przetłumaczyć jako pełzający. I uwierzcie mi, to imię pasuje do niego idealnie, bo ten gość dosłownie pełza po podłogach galerii handlowych, siejąc chaos i przerażenie wśród klientów i pracowników. Zacznijmy od początku. Crowley to TikToker, który przebiera się za zielonego gnoma i w tym stroju odwiedza warszawskie galerie handlowe, szczególnie Złote Tarasy. Ale to nie są zwykłe odwiedziny. Ten gość robi tam takie rzeczy, że włos się jeży na głowie. Ten zielony gnomek biega po sklepach, wchodzi za lejdy, włazi na zaplecza, a nawet, uwaga, zagląda do damskich toalet. Wyobrażacie sobie? Idziesz sobie spokojnie do kibla, a tu nagle zielony gnom zagląda ci pod drzwi. To już nie są żarty. To jest poważne naruszenie prywatności. Takie zachowania są już karalne. Muszę też zaznaczyć, że akurat ten filmik wydaje się być troszeczkę ustawką. Ochroniarz trochę za późno reaguje, więc jest to dziwne, ale obiecuję wam, że następne filmy ustawką już raczej nie są. No więc, idźmy dalej. Ten sam gnom wcześniej biegał po galerii i wchodził za ladę sklepową H&M.
Wyobraźcie sobie minę pracowników, gdy nagle z zalady wyskakuje zielony krasnal. To nie jest śmieszne, to jest przerażające. A co na to ochrona? No cóż, czasem reagują, ale często za późno. Zobaczcie, jak ochroniarz wyprowadza gnoma z galerii.
Chcesz mnie w dupie ten telefon teraz?
Nie ma pan prawa to robić.
Tak?
Tak.
Chcesz się przekonać?
Nie ma pan prawa.
Nie duszyć.
Кричи, кричи, что больно. Кричи, кричи, что больно.
Aj! Weź mu ten.
Jest pan w internecie.
A ten jeszcze ma czelność mówić, że ochroniarz nie ma do tego prawa. No ludzie, to jest prywatny teren, nie plac zabaw. Ale to nie koniec, bo nasz gnom najwyraźniej stwierdził, że sam to za mało. Teraz mamy już całą bandę gnomów, chyba z czwórkę. I co oni robią? Biegają po sklepie i biją się z jakimiś przebierańcami w zbrojach. Ja pierdzielę, brak mi słów. A jakby tego było mało, nasz gnom dobrał sobie do towarzystwa kogoś przebranego za małpę czy coś podobnego. No bo czemu nie, prawda? Może jeszcze przyprowadzi całe zoo. Te jego filmiki mają miliony wyświetleń. Ludzie to oglądają, lajkują, udostępniają. A pracownicy sklepów muszą znosić te cyrki i jeszcze martwić się, że ich twarze wylądują na TikToku bez ich zgody. Jak informuje jeden z internautów, już od dłuższego czasu TikToker w przebraniu zielonego gnoma terroryzuje galerie handlowe w Warszawie. Wraz z grupą przebierańców biega między alejkami, wchodzi za kasę, a nawet pod nogi pracowników na zapleczu, utrudniając im tym samym pracę. Nagrania, które zdobywają rekordowe wyświetlenia, wrzuca na TikToka. Udostępnia również wizerunki pracowników bez ich zgody. Ale kim tak naprawdę jest ten Crowley? Tu zaczyna się prawdziwa zagadka. Bo wiecie co? Nikt tak naprawdę nie wie. Najpierw media informowały, że to Ukrainiec, ale potem nasz bohater sam twierdzi, że jest Rosjaninem.
Факт номер один. Я тот самый зеленый гном из интернета. Факт номер два. Я делал коллабу с Мистером Бистом, iShowSpeedом и Оливером 3. Факт номер три. Я русский. Факт номер четыре. Голос. И я даже озвучивал несколько фильмов. Угадаешь в комментариях, какие?
Crowley chwali się, z kim miał współpracę, twierdzi, że ma głos speakera, ale co ciekawe, mówi, że lubi mówić tylko po rosyjsku, a mówienie po angielsku go mrozi.
Привет, меня зовут Рэй, мне 23, и я тот самый зеленый гном из интернета. А еще я некая помесь Моргенштерна и Басина. И я действительно устал. И <laughs> вы не подумайте, я не какой-нибудь зажратый Это весьма вещь неочевидная, и сейчас я вам объясню, в чем она состоит. Понимаете, из-за моих удивительных талантов создавать вещи хайповые и масштабные, моя аудитория весьма разнокультурная и разноязычная. А это создает необходимость разговаривать на английском языке, что меня сильно вымораживает. Потому что мой язык русский, родной, и я хочу базарить на нем. И мне комфортно с людьми, которые разговаривают на русском. И сейчас мне в разы комфортнее вести диалог с тобой, зритель, который говорит на русском, чем с человеком, который говорит на английском. Хотя всех сабов люблю, безусловно, однако, ну вы понимаете, этот неочевидный вопрос и заставил меня записать это видео и спросить вашего мнения. Вот так.
No to kim ty jesteś, człowieku? Ukraińcem mówiącym po rosyjsku? Rosjaninem udającym Ukraińca? Ta niejasność co do tożsamości Crowley'ego tylko dodaje całej sprawie pikanterii. Ale najważniejsze pytanie brzmi, dlaczego nikt nic z tym nie robi? Gdzie jest policja? Gdzie są władze? Zarządca Złotych Tarasów poinformował już policję o działaniach Crowley'ego, prosząc o interwencję w przypadku kolejnych incydentów. Ale co z tego? Jak informuje nas jeden z internautów, sprawa jest już znana policji. TikTokera można oskarżyć o zakłócanie porządku publicznego, jednak grzywna w wysokości kilkuset złotych dla influencera z milionowymi wyświetleniami to tyle co nic. I tu dochodzimy do sedna problemu, bo Crowley nie tylko narusza porządek publiczny. Jego działania mogą być kwalifikowane jako przestępstwo, szczególnie zaglądanie do damskich toalet. To może być uznane za naruszenie miru domowego lub nawet przestępstwo przeciwko wolności seksualnej. Ale czy obecne przepisy są wystarczające, by poradzić sobie z takimi przypadkami? Czy kara kilkuset złotych grzywny powstrzyma kogoś, kto zarabia na swoich filmikach tysiące? To pokazuje, jak bardzo nasze prawo nie nadąża za rzeczywistością mediów społecznościowych. Co gorsza, działania Crowley'ego się eskalują. Początkowo robił te numery 2-3 razy w tygodniu. Teraz nawet 6 razy w tygodniu. To już nie są spontaniczne wybryki, to zaplanowane, systematyczne działania. A co na to pracownicy galerii? Są w koszmarnej sytuacji. Muszą nie tylko wykonywać swoją normalną pracę, ale też być ciągle czujni, gotowi na kolejne wtargnięcie gnoma. Co więc z tym wszystkim zrobić? Czy powinniśmy się z tego śmiać? Czy może jednak zacząć traktować sprawę poważnie? Czy to jest niewinny żart? Czy może jednak niebezpieczny precedens? Bo pomyślcie, jeśli pozwolimy na takie zachowania, to co będzie następne? Gdzie są granice? Czy naprawdę musimy czekać, aż komuś stanie się krzywda? Dajcie znać w komentarzach. I pamiętajcie, łapka w górę, jeśli film się podobał, dzwonek, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym materiale.